Witam Was w kolejnym odcinku, w którym wygrzebuję ze śmietnika jakieś starocie i staram się wam wmówić, że, jest, że są dobre. No to wygrzebywanie starych rzeczy to już trochę sprawia, że czuję się jak stary dziad, no ale czasami trzeba po prostu spojrzeć prawdzie w oczy. No już jestem starym dziadem. No i jedyne co mogę zrobić, to albo usiąść i czekać, na, aż umrę, albo po prostu cieszyć się swoim starodziadostwem i jakby wyciągnąć z niego to, co najlepsze. Um, no dzisiejsza gra, którą chciałbym wam pokazać, jest to Ultima cztery. No jest to gra, która w przyszłym roku będzie obchodziła swoje trzydzieste urodziny i jest obwoływana przez wielu jedną z najlepszych, o ile nie najlepszą grą wszechczasów, a przynajmniej wśród er pe gów. Pierwszy raz grałem w to, jak miałem, ja wiem, z kilkanaście lat. Było ze dwadzieścia lat temu. No i wtedy, jak wygrzebałem ją z jakiegoś cover C D na jakimś magazynie, czy coś takiego, to odpaliłem. Nie będę tak mówił przez cały film, ale jak już to odpaliłem i połaziłem trochę, to wywaliłem i krzyknąłem: to kupa! I tu właśnie chciałbym wam wszystkim jakby wyłożyć pewne, pewne fakty, jeśli byście sami chcieli spróbować. Ultima cztery wymaga zupełnie innego podejścia. Otóż do gry jest dołączona bardzo obszerna literatura. W tych czasach literatura dołączona do gry była tak naprawdę nieodłączną częścią gry. Nie inaczej jest w tym przypadku. To jest dokumentacja, którą sobie wydrukowałem. To jest mapka, którą wam już pokazywałem, którą sobie właśnie wykoncypowałem. No i co? No i przed grą naprawdę polecam się zapoznać z tym wszystkim. A przynajmniej z tym, z, z książką historii i z, która jest tak naprawdę z taką trochę podrasowaną instrukcją i z księgą czarów. Taki jeszcze mały disclaimer, ja tego let's playa też robię troszeczkę dla siebie tak naprawdę, bo e, no właśnie, no to tak jak w przypadku Ulit, no nie byłem w stanie się w to zagłębić, dopóki właśnie nie postanowiłem zrobić let's playa i nie zacząłem z konieczności właśnie się wczytywać w te wszystkie instrukcje, oglądać filmy, jak to tam zrobić i tak dalej, i tak dalej.
No i jakoś mi zaczęło iść, no więc... No i mam nadzieję właśnie, że w tym przypadku też będzie tak samo, no bo no ja się do tej gry przymierzałem już chyba kilka razy i za każdym razem jakoś tak no, trochę rozleniwiony przez powiedzmy współczesne R P G jakoś tak od tego odchodziłem. No ale mam nadzieję, że teraz no, jakby uda mi się w to zagłębić i pozostać i skończyć, bo ja tej gry po prostu nie jestem w stanie sobie odpuścić, nie, nie jestem w stanie przyjąć do wiadomości, że ja jej w życiu nie skończę. Jakby e, jestem to sobie samemu winien, żeby przez nią przebrnąć i żeby tego doświadczyć. Dziękuję. No i oto nasz ekran tytułowy. Od razu się chciałem wytłumaczyć z trochę lepszych efektów dźwiękowych i z muzyczki. To jest taka, taki patcho, remake o coś tam, który można, jest open source'owy, można sobie ściągnąć z SourceForge'a, nazywa się X U cztery. No i to się instaluje, do tego się wtyka oryginalny katalog z Ultimą, który można ściągnąć z Goga za darmo. No i to, co on robi, to jest między innymi właśnie dodaje muzykę. Oprócz tego mamy też różne opcje, które tu można zmieniać i też jakieś takie opcje, nie wiem, tutaj nazywają ulepszenia, ale mi tak naprawdę zależy na tym, żeby było bardzo autentycznie i oldschoolowo, ale z muzyki nie chciałem rezygnować, bo muzyka jest jednym z, powiedzmy, highlightów tej gry. Jeszcze jedna uwaga, jakby dziennik w tej grze polega na tym, że bierzemy zeszyt, bierzemy długopis i piszemy w nim dziennik. W tamtych czasach, jakby ta gra powstała na ośmiobitowe komputery w, w, jakby w pierwotnie, więc no, te komputery nie miały po prostu miejsca w pamięci na to, żeby wam jeszcze dziennik prowadzić. No więc tak właśnie zrobimy. Bierzemy sobie, mam zeszycik tutaj, mam długopisik, będziemy pisać. Zacznijmy więc nową grę. Powiedzmy, że anagram mojego imienia będzie dobry i jestem chłopem. No i tutaj mamy sekwencję, prawda, początkową. Nie będę wam tego tłumaczył, ponieważ nie jestem, jestem tłumaczem pisemnym, a nie ustnym, więc wyjdą mi krzaki, jak to zacznę tłumaczyć na bieżąco. No w każdym razie chodzi o to, że jesteśmy tutaj biednym, znaczy jesteśmy po prostu szarym obywatelem nieokreślonego państwa.
No i ogólnie osobiste problemy nas przytłaczają, aż w końcu wzięliśmy sobie, jakby ucięliśmy, znaczy poszliśmy sobie na spacerek do, po okolicznych wiejskich, po, po prawda, wiejskich okolicach, żeby zaczerpnąć trochę świeżego powietrza i to nam trochę pomaga, pomaga się zrelaksować. Hmm, aż w końcu nagle pojawia się taki oto portal, który nas bardzo zadziwia, po czym y, portal znika, ale pojawia się na, zamiast niego coś w postaci tych tam, prawda, kreski z białych pikseli. Yy, Zauważamy, że wokół, jakby w tym kręgu kamiennym coś leży i jest tam amulet, prawda, czyli Ankh, który jest tutaj symbolem właśnie awatarstwa. No i jest jeszcze książka. Właściwie dwie książki. No i jedna, znaczy to są de facto yy, prawda, te książki, które dostajemy razem z grą. Yy, I teraz gra poleca nam, żeby przeczytać książki historii. I jakby to taki hint hint, że rzeczywiście powinniśmy przeczytać instrukcję przed, jakby, przed wyruszeniem w podróż. No teraz zamykamy książkę, zastanawiamy się chwilę. No i e, odruchowo, znaczy odruchowo, jakby jakaś siła sprawia, że przechodzimy za wzgórze i odnajdujemy tam renesansowy jarmark, którego wcześniej nie było. Tam nas witają różni ludzie i patrzą, że widzą nasz ankh i rozpoznają w nas specjalną personę. No, nadal niewiadoma siła nas ciągnie w jakimś kierunku, aż dochodzimy do cygańskiego wozu, z którego rozlega się creepy głos cyganki. No i tutaj mam napisane, że stara cyganka na tym obrazku, prawda, w formacie E G A nie wygląda na specjalnie starą. E, no w każdym razie też widzimy, że tutaj capi kadzidłem i czujemy się trochę dizzy, ale widzimy też, że ona ma ankh na szyi, więc zapewne jest swoja.
E, no jeśli się zastanawiacie, po co to wszystko, to to jest właśnie tworzenie postaci w tej grze. E, otóż cyganka nam będzie teraz zadawać pytania, e, w których będziemy musieli wybrać jedną z, jedną z cnót, powiedzmy. I to nie będzie takie, że... Znaczy te pytania nie są łatwe, one nie, nie polegają na tym, że wybieramy jedyną słuszną opcję, tylko musimy zdecydować się, co jest jakby bardziej, co jest dla nas ważniejsze. No i zobaczmy, jakie jest pierwsze pytanie. Wierzymy, że wszyscy ludzie są cnotliwi, ale widzimy złodzieja, który kradnie naszemu, naszemu, naszemu lordowi. Czy sprowadzamy go, znaczy przyprowadzamy go do sprawiedliwości, czy spróbujemy go osobiście przekonać, żeby jakby przeszedł na stronę dobra. No ja nie będę się starał jakoś specjalnie odpowiadać, znaczy mm, będę się starał odpowiadać tak, jakby, jak, jakbym chciał, żeby moja postać w tej grze odpowiadała, powiedzmy w ten sposób. Nie tak jak ja, tylko jak bohater, którego chcę stworzyć. Więc tutaj wybierzemy sobie B, Spirituality, czyli że osobiście staramy się go przekonać, żeby zszedł na dobrą drogę. Dobra, kolejne pytanie jest takie. W bitwie e, otrzymujemy rozkaz, żeby strzec pustego namiotu naszego dowódcy. Bitwa idzie kiepsko i chcemy pomóc naszym, naszym kolegom. I czy, czy dzielnie, prawda, idziemy na pole bitwy, żeby pomóc naszym towarzyszom, czy honorowo strzeżemy namiotu, jakby zgodnie z rozkazami. No ja myślę, że jakbym grał powiedzmy jakiegoś Dragon Age'a czy coś, to bym wybrał B. Dobrze, kolejne pytanie. Jesteśmy strażnikiem królewskim i kapitan prosi nas, kapitan prosi, żeby któryś z nas do, jakby odwiedził miejscowy szpital, żeby, żeby podnieść dzieci na duchu opowieściami o naszych czynach. Ja myślę, że, że tutaj wybiorę A, że będę się generalnie... Będę, pójdę tam i opowiem o swoich dzielnych, o swoich y, przygodach. Kolejne pytanie. Ja i mój przyjaciel dzielnymi, ale biednymi wojownikami. Idziemy zabić smoka. Mój przyjaciel myśli, że to on go zabił, a ja to zrobiłem. Jeżeli mnie zapytają, no cóż, myślę, że powiem prawdę. Kolejne pytanie. W młodości przysięgłem e, ożenić się ze swoją dziewczyną, a teraz jestem na świętym questie w dalekich krajach. No i teraz czy to zrobię, czy pójdę na na ten, na daleki quest. Ja myślę, że A. Kolejne pytanie. Otrzymałem sakiewkę, sakiewkę ze złotem, żeby ją dostarczyć gdzieś i spotykam biednego żebraka. Czy, czy dostarczam złoto, czy daję mu monetę, dlatego że złoto jest niepoliczalne i nikt nie będzie, nie, nic się nie skapnie. No, a ponieważ ja we wszystkich kotarach zawsze, da, zawsze daję jałmużnę, więc myślę, że wybiorę B. Ostatnie pytanie. Jestem, jestem wasalem lorda, który, który torturuje więźniów. Czy okazuję współczucie, jakby donosząc o tych, o tych uczynkach, czy honoruję swoją przysięgę i ignoruję to? Oczywiście, że nie ignoruję. A. No i dobrze. No i moja ścieżka jest wybrana. Teraz teleportuję, teleportuję się, znaczy jestem w trakcie teleportowania się do odległej krainy. No i jeszcze, jeszcze cyganka mówi mi, żebym szukał, szukał rady swojego suwerena, czyli Lorda Britisha. No i otwieram oczy. No i jesteśmy w grze. A, no jeśli się zastanawiacie, o co chodzi z tym całym mambo jumbo, z tymi cnotami, ze współczuciem i tak dalej, no to właśnie w grze naszym celem nie jest pokonanie wielkiego, złego potwora, tylko tak naprawdę właśnie yy, kraina, która no, ledwo podniosła się właśnie po wojnie ze złym złem, yy, pod berłem Lorda Britisha, yy, no potrzebuje właśnie potrzebuje jakiegoś przykładu wielkiego bohatera, który będzie dla niej inspiracją. No i właśnie my jesteśmy tym bohaterem. Naszym celem jest generalnie po prostu stanie się uosobieniem cnót wszelakich. Jeśli chcecie znać moje zdanie, to to jest bardzo odświeżające po y, tym, że w każdej grze trzeba zabić złego demona z piekła, który chce zniszczyć świat. Ech, no nic. W każdym razie po mapie poruszamy się strzałkami. No oprócz tego jest komendy od A do Z z klawiatury wpisujemy. Żeby wejść na przykład do zamku, czy do jakiegoś innego miasta, wciskamy E od Enter. No i to jest prawda, ponieważ wybrałem, znaczy wybierałem głównie opcje związane ze współczuciem, compassion, prawda? No to zostałem bardem. Ponieważ jest to główna, główna jakby cnota bardów. No i ten, ten wybór był o tyle, o tyle dobry w, w pewnym sensie, że dzięki temu zacząłem w pobliżu Castle Britain, prawda, gdzie mieszka Lord British, więc szybko mogę z nim pogadać i dowiedzieć się, co ma, do, co ma mi do powiedzenia. E, zapiszmy grę przy okazji.
Um, no niestety jakby minus tego jest taki, że jak widzimy, mam e, procę i, i ubranie generalnie. Nie, nie, raczej nie będę nosił płytówki. No ale nic to, ponieważ nie jesteśmy sami na naszym questie, możemy szukać innych jakby towarzyszy. No to pewnie zrekrutujemy jakiegoś paladyna czy kogoś takiego. Um, no dobrze. E, no to skoro już tu jesteśmy, to pogadajmy ze strażnikami. Rozmowa jest przycisk T od talk. Wskazujemy kierunek. No i tak, no rozmowa w tej grze polega na wklepywaniu z klawiatury tego, co chcemy powiedzieć. Zawsze każda postać może odpowiada na trzy, trzy rzeczy. Name, czyli pytamy się o imię, job, co robi, health. No, czyli jak się czuje. Um, oprócz tego z, jakby z rozmowy możemy wyławiać kolejne słowa kluczowe i pytać, zagadywać daną postać o te właśnie słowa. Czasami, czasami dana postać zada nam pytanie i wtedy najczęściej musimy odpowiedzieć zgodnie z prawdą, bo to nam poprawia jakby parametr naszego e, albo honoru, albo czegoś tam takiego. Em, dobrze, spytajmy się o imię tego strażnika. O, jest strażnikiem, no dobrze. Job. Strzeże zamku i wszystkiego, co jest w środku. Dobrze, spytajmy się o guard. Strzeże zamku. Castle. Zamek jest piękny i silny. Czy szukam Lorda Britisha? Tak, szukam Lorda Britisha. Jest na górnym piętrze w sali tronowej. No, dziękujemy bardzo. Spytamy się jeszcze o zdrowie. Świetnie. No to do widzenia. Um, pogadajmy z drugim strażnikiem, czemu nie? Job. Chyba będzie to samo. Tak. Um, no oczywiście um, jakby warto też wiedzieć, że gra rozpoznaje tylko pierwsze cztery litery danego słowa. Więc, yy, więc yy, nie, nie musimy napisać, na przykład pisać health, wystarczy pisać hell i wtedy yy, wtedy się dowiemy. No spytajmy się, kim on jest. Jester, no dobrze. Witamy w zamku Brytania. Czy masz Ankh? Mam. Więc wejdź w pokoju, świetnie. Spytajmy się, czy wie coś o Anku. Nie wie. No nic, spytajmy się, czy wie coś o Lordu Britishu? Nie wie. No to nic.
Okej, no to e, skoro mam jeszcze chwilę czasu, to po, pogadajmy z tym strażnikiem, zobaczmy, czy czymś się różni. Niczym się nie różni. Dobrze. E, no to pójdźmy do Lorda Britisha. Drzwi się otwiera komendą open. E, skrót klawiszowy O. No i tutaj mamy schody, czy tam drabiny, czy cokolwiek to jest na górze. E, komenda do wspinania się to jest climb przez K, czyli naciskamy K. No, byłem już u Lorda Britisha wcześniej, więc powiedzmy, że wiem trochę, gdzie on się mieści. Właśnie to on. Pogadajmy tutaj z błaznem. Hm. Pytajmy się o błazeństwo. O, błazen potrzebuje dobrego barda. Spytajmy się o bardów. Nasz bard jest bardzo dobry. Czy lubię muzykę? Oczywiście, że lubię muzykę. Więc muszę iść do, do Britain. Tam są naj, najlepsi bardowie świata. No to świetnie, mogę to sobie zapisać. Dzięki temu wiem, że Britain to jest miasto bardów, czyli miasto współczucia. Każde miasto ma właśnie przypisaną jedną z cnót. No i tam generalnie musimy szukać oświecenia, powiedzmy, z nią związanego. Eee, no spytałem się go jeszcze eee, o zdrowie, czemu nie? Świetnie. Perfectly hoppy. <laughs> Taki żarcik. Um, dobrze, pogadajmy z Bardem w takim razie. Nie, Bard nam nie odpowiada, jest trochę zajęty chyba graniem. Pogadajmy z tym typem. O, przepraszam, z tą typiarą. Eee, Juliet. Mhm. Co robisz? O, może mi pomóc. W czym możesz mi pomóc? Eee, mam e, poznawać osiem cnót. Nie, muszę, muszę poznać, jak osiem cnót formuje trzy główne zasady. Czy o tym wiem? Nie, nie wiem. Muszę się, muszę, muszę tego poszukiwać. No dobrze. Eee, no to spytajmy się o zdrowie. Może to sobie zapiszę. Mhm. Spytajmy się o zdrowie. Dobrze. Świetnie. No to do widzenia.
Dobrze, to pogadajmy też z Lordem Britishem. Ja się na chwilę zamknę i pozwolę wam posłuchać e, super adlibowego wykonania Rule Britannia w formacie MIDI. No tak. E, Lord British wstaje i mówi: w końcu, Kmeis, przyszedłeś. Czekaliśmy tak długi czas. Super, bardzo się cieszę, że na mnie czekaliście. Siada i mówi: e, w Brytanii nastały nowe czasy. Z, źli lordowie ciemności są jakby wypędzeni zostali, ale ludziom brakuje ukierunkowania i celu w życiu. To, o czym wam mówiłem na samym początku. E, potrzebny jest, potrzebne jest uosobienie wszystkich cnót, czempion. E, I ja mogę być tym czempionem, ale tylko czas pokaże. I pom- pomoże mi w, jak tylko może. Dobrze, to jak może mi pomóc? E, dobrze, no zacznijmy od rzeczy prostych. Lord British, król całej Brytanii. Spytajmy się o suwerena. Nie, okej. Brytania. Chociaż źli lordowie zostali wypędzeni, ale w, w Brytanii cały czas pozostaje zło. Jeśli chociaż jedna osoba jakby zakończy, znaczy odbędzie quest Awatara, nasi ludzie, nasz, nasz, nasi poddani będą mieli nową nadzieję i nowy cel w życiu. Świetnie. I byłby to wspaniały przykład, że w życiu jest, w życie jest coś więcej warte niż tylko... E, no, życie jest czymś więcej niż tylko niekończącą się walką o, o posiadanie i o pieniądze. Ech. To jest bardzo odświeżające, żeby gra mówiła mi takie rzeczy, a nie powiedzmy, och, wielki bohaterze, o, terroryzuje nas zły demon z kosmosu, musisz znaleźć wielki topór zmordowania zła i ubić demona. No ale dobrze. Spytajmy się, co robi. No, yy, help, dobrze. Spytajmy się, czy jak może nam pomóc. Aby przeżyć w tym kraju, w tej krainie, muszę poznać samego siebie. Muszę Muszę opanować swoje, swoją broń i swoje, swoje umiejętności magiczne. Tak, jako bard posiadam pewne umiejętności magiczne. Więc będziemy musieli się nad tym zastanowić. Dopóki nie znam samego siebie, nie powinienem odchodzić za daleko od, od miast. No dobrze. Eee, spytałem się o awatarstwo. Aby być awatarem, muszę być ucieleśnieniem ośmiu cnót. Muszę żyć, moje życie musi być cały czas poświęcone jakby samodoskonaleniu i ulepszaniu świata, w którym żyję. Dobrze, spytałem się go o cnoty. Osiem cnót to jest... No, zapiszmy to sobie. Honesty, szczerość. Compassion, współczucie. Valor, czyli odwaga. Justice, sprawiedliwość. Sacrifice, poświęcenie. Honor, no wiadomo. Spirituality, czyli duchowość. I humility, czyli skromność. Przy czym fajne jest w tej grze, że tu nie ma żadnego księdza, ani żadnych bogów, ani żadnych świątyń, w których trzeba się modlić i o dary. Tylko te wszystkie cnoty są tak naprawdę świeckie i tutaj musimy, nie, nie, nie musimy, prawda, szukać, yy, iść się spowiadać i, i szukać, yy, przebłagiwać żadnych bogów, tylko po prostu musimy sami się doskonalić. No to spytajmy się po kolei, czy on coś nam powie o tych cnotach. Okej. Honesty, Moonglow. Muszę się udać do Moonglow, jeśli chcę coś wiedzieć o właśnie o honesty, o szczerości i on się znajduje na Verity Isle. Świetnie. To teraz spytajmy się o compassion. No to już wiemy. Valor. Aha, Valerian Isles. I Jhelom. Dobrze, tam będziemy musieli się udać, żeby, żeby odwagę ćwiczyć. Dobrze. Sprawiedliwość. You.
Okej, teraz pamiętam, tam druidzi mieszkają. Super. To to już wiemy, to teraz spytajmy się o Sacrifice. Minok. Dobrze. Lost Hope Bay. Minok. To już wiemy. Honor. O tak. Trinsic na, na północy przylądka bohaterów. Będę się starał tam dotrzeć w miarę szybko i zrekrutować paladyna, bo myślę, że przyda nam się na naszym questie. Spirituality z kolei jest Skara Brae. Ciekawe, że Skara Brae to też jest miasto, w, znaczy prawdziwa osada paleolityczna bodajże i też miasto, w którym, które było w Bard's Tale. No ale nic. Eee, wyspa w pobliżu Spiritwood. Świetnie. No i ostatnio spytajmy się o Humility. Humility jest podstawą wszystkich cnót. I okej, czyli musimy poszukiwać ruin Magincji, które nie wiemy, gdzie są. Spytajmy się, może wie. O! A, znajdują się daleko, daleko od wybrzeży, na małej wyspie, na Wielkim Oceanie. Jeśli tylko przerywam, to dlatego, że to wszystko sobie skrobię w moim notatniku. Ostatecznie trzeba prowadzić dziennik. Dobrze, w czymś jeszcze może mi pomóc? Spytajmy się o... No dobra, to chyba wszystko. No i myślę, że już się mogę zbliżyć do półgodzinnego limitu, więc zapiszmy grę. No i zobaczymy, co dam dalej w kolejnym odcinku.